Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnej odsłonie kuchennych perypetii. No jak ktoś tam ogląda ostatnie odcinki, które są właśnie <laughs> typowo o takim gotowaniu, ale takim topornym, no jednak męskim. <laughs> No to jest kolejna odsłona. Kolejna rzecz, którą tutaj robię. Jak kogoś interesuje, co tam robiłem wcześniej, no to zachęcam do zapoznania się z wcześniejszymi filmami. A więc tak, dzisiaj zaczynamy tutaj od tego dosyć pokaźnego gara, w którym to robi się taki super rosół. O, już zaczyna pyrkać. Elegancko. Już oczka się pojawiają, zobaczcie. Widać oka? Widać oka. Pięknie, bardzo ładnie. Także zaraz zmniejszymy gazik, uchylimy pokryweczkę i to sobie będzie pyrkolić. Tutaj to, co robimy, to jest taki no rosół, taki turborosół, można powiedzieć. Jest to zupa kolagenowa. To, co tutaj się gotuje, są to kości. Wszelkie tutaj zawarte kości są kośćmi jagnięcymi z różnych części partii owcy. Także tak to tutaj wygląda. Dorzucone są warzywka, przyprawki do smaku i to się tak będzie pyrkolić przez około minimum 12 godzin. Tak, żeby wszystko to, co dobre z kości, zostało wyciągnięte do tego wywaru. Później pozostanie nam odcedzić, kosteczki pójdą dla psiura, a tutaj z tych resztek mięsa, bo tu mięso to wszystko odpadnie samo, z mięsa i warzyw też będziemy odcedzać. Mięsko pójdzie na pasztet lub coś tam, zobaczymy w zależności ile tego tam będzie i co tam Agata powie, cóż można by było z tego uzyskać. A sam bulion, czy tam zupa kolagenowa zostanie podzielona na części i do słoiczków i będzie tyndalizowana. No, do czego służy zupa kolagenowa, no to sobie musicie tam pogooglać. Także nic się nie marnuje, wszystko zostanie wykorzystane. A więc tak, czyli gotuje się. No, zapomnę uchylić. Gotuje się, robi się zupka. A skoro tak, to znaczy, że mięsko już mamy Uszykowane do mielenia. Tak, tutaj mamy mięsko. Mamy tutaj 3 kg z haczykiem. Brakowało nam tutaj w ostatnim nagraniu właśnie dwóch karków i jednego combra. Rozmroziło mi się, to mamy dzień następny, to się rozmroziło. Okroiłem ładnie, pokroiłem, poczyściłem, pokroiłem w tej kolejności. Teraz to zmielę. O tu. Dorzucimy przypraw i będzie to smażone. Skwarki będą robione. I to sobie zostanie, wyniosę to do chłodnego. Jutro potrzebuję tego gara do tego, ażeby natopić smalcu. Mamy 3 kg mięsa, więc do tego dorzucimy 3 kg smalcu. Tak, 3 kg smalcu. Do tego jeszcze dorzucona zostanie cebulka i jabłuszko. Przyprawy już tutaj czekają, wszystko jest odmierzone. Sól, pieprz, majeranek, czosnek i tam takie jeszcze ciekawe rzeczy. No dobra. To co? Kawałek pomielimy i lecimy dalej, żeby tu dzisiaj tego nie przedłużać za bardzo. O, i tak to wygląda po zmieleniu. Elegancko. Ja tutaj używam sitka o oczkach 6 mm. I to jest idealne, spoko. Tutaj taki kawałeczek mi został grubszy w ślimaku. To nie szkodzi. Gdzieś tam będzie takie treściwsze. W słoiczku się trafi po prostu. Także luzik. Dobra. Teraz to wymieszamy. Te już gotowe przyprawy, tak jak wcześniej pokazywałem. Odmierzone odpowiednio. Ładnie widać tutaj sól, czosnek, pieprz, majeranek i no, to są suszone pomidory. Ja lubię. A to już tam wiecie, jak ktoś no każdy robi wedle swojego uznania. <laughs> O, cyk.
Oj. Tak. Coś tutaj nie ten. No dobra, już. Ok. Tak nam się to tutaj miesza. Chwilę to zejdzie. I po tej chwili po prostu przerzucamy tutaj na przygotowaną patelnię i będziemy sobie robić skwareczki. I na ostatnim nagraniu, w którym to pokazywałem właśnie przyprawione żebra, które wsadzałem w słoiki, i tak to owe żebra wyglądają. Miałem też pokazać, jak wsadzam te żebra w słoiki, ale niestety no, paluchem nacisłem niechcąco, nie tam gdzie trzeba i no, zbrakło takich 2-3 minutek nagrania, żebyście zobaczyli, jak to tam się ugniata. Ale to spoko, co się odlecze, to nie uciecze. Ja jestem na 100% przekonany, iż te żeberka będą naprawdę fajnie. To już fajnie kapustka zaczyna wyglądać. To jest po jednej tyntalizacji. Wczoraj było to robione. Dzisiaj była druga tyndalizacja fasoli i kaszy z jagnięciną, tak? I to mięsko, które tam się miesza z tyłu, to jak wcześniej wspominałem, to właśnie te partie mięsa najczęściej idą właśnie na mięso mielone, czyli na kotlety, na mięso takie w kostkę, mięsiwo takie do słoika, czy tam na kiełbasę, nie? Jakieś tam nieduże ilości, to tak średnio około 3-3,5 kg można tam sobie z jednego barana takiego uzyskać. Reszta to są takie elementy właśnie jak tutaj całe żebra, łopatki czy udźce, które są marynowane. Udźce i łopatki marynowane, tak jak wspomniałem. I w taki sam sposób jak żebra właśnie. To jest to o czym zapomniałem powiedzieć.
Myśmy się nauczyli, znaczy no Agata, robić to w taki sposób, że właśnie marynujemy łopatkę, udziec czy żebra w taki sam sposób, czyli po prostu bazą jest zwykły olej, do tego się dodaje pieprzu, soli, czosnku, rozmarynu. Naciera się to mięsko, naciera i można zostawić sobie w naczyniu, tak jak te żeberka, i to już tam po paru godzinach w zasadzie nadaje się do pieczenia, najlepiej w zamkniętym naczynku. Ale można też to po prostu tak jak my no to robimy, to w sensie marynujemy i pakujemy to próżniowo i do zamrażarki, i to jest super sprawa, bo zawsze można sobie to wyciągnąć, jest gotowy na obiad, czy tam łopatka, czy żebra, czy udziec, tak? A te inne elementy, tak jak wspomniałem, to właśnie najczęściej idą na takie mięsa mielone, na kotlety, czy te, no kotlety na obiad, czy właśnie taki dodatek do smalcu, czy dodatek do kaszy, tak jak ostatnio robiłem, czy po prostu no, mięsiwo takie w kostkę rżnięte i to wszystko tam, bez żadnych ceregieli. I to jest mięso, które tam powiedzmy ubija się baranka. No, zmniejszę gazik, o, jeszcze nie mogę wrzucić. Ubija się tego baranka. Wisi sobie w chłodni, na drugi dzień się to rozbiera i w zasadzie można te żeberka czy udziec w bejce wsadzić i jest to już po 2-3 godzinach gotowe do pieczenia. I to wszystko, naprawdę nic tam więcej nie trzeba robić, żadnych cudów, wianków, zalew, bo to jest naprawdę świetnej jakości jagnięcina czy tam baranina. Także tak. No, a jeżeli ktoś by się zastanawiał właśnie, jak tam przyrządzić na obiad i tak dalej. Nie mam w tej chwili, że tak powiem, nic pokazowego, ale jak się tam ktoś będzie chciał zobaczyć, jak ja to robię, to następnym razem pokażę po prostu, w jaki sposób marynujemy i pakujemy próżniowo i sobie zamrażamy, nie? Do zamrażarki idą takie, mówię, najcenniejsze partie, czyli udziec, łopatka. Żebra to tak najczęściej schodzą zaraz na obiad. Jakieś tam mięso mielone się od razu robi i to już są takie gotowe porcje obiadowe, tak? Już przygotowane właśnie do pieczenia.
Także tak się to robi. I żadnych cudów wianków, tak jak wspomniałem. Żadnych kombinacji, nic tam nie trzeba namaczać, odmaczać, nie wiem, czekać na pełnię księżyca i jakieś tam wycie wilków ileś razy, absolutnie nie. Także tak, to jest po pierwszej tyndalizacji. Tutaj mamy 2 kg kapusty, kilo 600 z hakiem żeberek jagnięcych przyprawionych. Tutaj fajnie, tu już tego, to są wszystko płyny z kapusty, gdzieś tam z mięsa. Jedna tyndalizacja, pasteryzacja była, jeszcze będą dwie. I takie słoje pójdą właśnie do piwnicy i następny baran też będę robił. Bo trzy takie słoje wchodzą mi po prostu w pasteryzator, tak? Że tutaj mamy dobre 3,5 kilo obiadu. Także jak to po wysypaniu do garnka, żeby to odgrzać, to to mięso po prostu odleci i zostanie w tej kapuście i o to właśnie chodzi. Taki specyficzny, fajny bigosik. Także myślę, że będzie petarda. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tutaj już nam się mięsko wymieszało. Zobaczcie, tak to wygląda. Przyprawy są dodane. Zobaczcie, chwila robienia. I to jest, przypominam, to jest tylko i wyłącznie jagnięcina, tak? Chwila robienia. Jaka fajna konsystencja. Nie ma tutaj żadnych dodatków, nie ma tutaj niczego. Do gołej dłoni kotlet mielony powinien się trzymać. <laughs> Także tutaj w wyniku masowania wytwarzają się też właśnie między innymi kolagen tutaj zawarty, który właśnie sprawia, że to wszystko fajnie jest takie lepkie. Do rękawiczki troszeczkę inaczej, ale tak to właśnie fajnie wygląda. I nie ma to, tak jak mówiłem, żadnych tutaj dodatków, jakichś obcych mięs, tylko właśnie sama jagnięcina. Zobaczcie, jaka jest fajna struktura. I takie kotleciki mielone już elegancko tutaj można dodać cebulki i już będzie się to pięknie robiło. Dobra, także 3 kilo mięsa ląduje na żeliwnej patelni i będziemy to sobie smażyć. Chyba niepotrzebnie w zasadzie to tak mocno wymieszałem, trzeba było krócej, tylko ja się zająłem gadaniem. No ale... O.
No i teraz, tak jak widzicie, to się będzie nam ładnie tutaj przypiekało. Podpiecze się, wytopi się, co się ma wytopić, i taką gotową masę odstawię do zimnego na ganek i jutro do tej ilości 3 kg mięsa jagnięcego zostanie dodane 3 kg smalcu. Do tego jeszcze dojdzie cebula i jeszcze parę innych tam składników, które ja lubię. A to tak naprawdę wedle gustu można to doprawiać. No ale jak widzicie, taką masę 3-kilogramową mięsa mielonego można sobie uzyskać. 3 kilo to już jest taka ilość, gdzie można zrobić i kawałek kiełbasy. Tutaj jeszcze troszeczkę by to wyrobił, wsadził do lodówki, zostawił na następny dzień. Jutro jeszcze troszeczkę wyrobił, jeszcze raz, dodać troszeczkę wody i można robić kiełbasę. Przyprawić. Na zasadzie to w tej momencie jest właśnie przyprawione w taki sposób, jak ja bym robił kiełbasę. Oprócz suszonych pomidorów, bo tego to do kiełbasy nie daję. Ale to tutaj ze względu na to, że to idzie w smalczyk, no to lubię sobie tego dodać. Także tak to wygląda. Co jeszcze mogę rzec? No w zasadzie to już chyba wszystko, nie ma sensu przedłużać. No co, mięso będę przypiekał, mieszał, przypiekał, aż się fajnie zarumieni, przypiecze, żeby to już nie było surowe mięso. Rosołek też nam się tutaj, zobaczcie, turbozupa też się robi. Bardzo ładnie to pachnie. Także gra muzyka na najmniejszym gaziku i to się do jutra będzie pyrkoliło. A ja tutaj będę robił jutro, to masa pójdzie do tego gara, dorzucimy resztę składników i będę robił smalec. Także to też tam krótkie nagranie, jak to wygląda w trakcie, po nałożeniu, też pokażę. Jeżeli interesują Was tego typu rzeczy, taka no, prosta <laughs> od siekiery kuchnia męska w zasadzie, bez wieszania firanek i stawiania kwiatków na stole, no to zapraszam w komentarzach do tego, ażebyście się właśnie tam udzielali, pisali, co byście chcieli zobaczyć, ażeby Wam pokazać, co tam, jak tam z jagnięciny można sobie fajne rzeczy zrobić. A to w zasadzie byłoby na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z BioFarmaKolin. Zachęcam do udostępniania, komentowania, dzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!
Ja jeszcze Wam coś tak na szybko pokażę, bo ktoś tam powie, że rzucił taką pulpę i to się nie usmaży i tak dalej. To pod wpływem temperatury z tego jednego dużego kotleta 3-kilogramowego, no, zobaczcie, to się wszystko ładnie ścinają się białeczka i to się rozpadać zaczyna, nie? Zobaczcie, tutaj jest jeszcze mięso, które nie było tam przerzucone. To jest kilka chwil, o, i robią się takie fajne właśnie części, mniejsze, drobniejsze i to w miarę tam przerzucania i tak dalej się to robi coraz mniejsze, aż w rezultacie będą takie właśnie drobne elementy, o, lekko przysmażone. Tutaj widzicie płyny różnego rodzaju, to się fajnie zredukuje i o, tutaj już kawałek, zobaczcie, tu już możemy znaleźć przysmażone fajne mięsko i tak 90% tego, co tutaj mamy, to pod wpływem temperatury zacznie się tam gruzełkować, można powiedzieć, no nie wiem, łapać taką konsystencję, taką jaką znamy z skwarek. Jest troszeczkę jednak inne mięso niż wieprzowe i trzeba o tym wiedzieć. To też jest <laughs> ważna rzecz i trzeba też o tym wiedzieć. No a na pewno, ja Wam muszę to powiedzieć i pokazać. Redukcja płynów następuje, odparuje, przysmaży się to fajnie i naprawdę będzie fajnie. Zobaczcie, tutaj mówię, już od spodu można znaleźć, zobaczcie, o, patrzcie, jak to się pięknie rozpada pod wpływem temperatury i nie ma najmniejszego problemu. Jak się zredukują się płyny, no to po prostu zacznie się nam to wtedy pięknie przysmażać. A tutaj na tym kawałku powinno być widać. No, nie, jeszcze się nie przysmażyło, ale powoli, pomału. 15-20 minut i będzie to o takie sypkie. Zobaczcie. Później to pójdzie do temperatury, do smalczyku. To się jeszcze porozsypuje i właśnie nada... Ała! Ujdzie, okap. Nada nam właśnie wspaniały, cudowny aromat naszemu smalczykowi wieprzowo-jagnięcemu. Zobaczcie, fajnie się to przypala. Także wszystko pod kontrolą. To nie jest tak, że ja nie wiem, co robię. <laughs> Ja już tutaj obcykany jestem. O. No i bardzo fajnie. O. Mówię, trzeba, o, zobaczcie, fajnie się przypieka. To nie ma tak, że nie. Zredukuje się płyn, odparuje i będzie wszystko bardzo ładnie.
Wyglądało. Zresztą to jest efekt przed. Zobaczycie efekt po i efekt końcowy, czyli właśnie słoik, który na wcześniejszym nagrywaniu pokazywałem, ale to tam z wcześniejszej partii, nie? Że tam już, nie wiem, patrz, ze 4 słoiczki zostały, więc w piwnicy, więc trzeba tu po prostu dorobić. Jest okazja. I tak jak to widzieliście, wszystkie te procesy, które robiłem, po kolei, po kolei, co i jak. A więc jeszcze raz pozdrawiam, zachęcam, zapraszam na następny odcinek, gdzie już będziemy z tego między innymi robili smalec wieprzowo-jagnięcy. Pozdrawiam, cześć!